Siema, tu Mateusz T N T. Dzisiaj pokażę wam, jak można zastosować pistony. Yy, ja tutaj yy, użyłem piston klejący i z wykorzystaniem ekomostu. Naciskam przycisk, biegnę szybko, most mi się pojawia, przechodzę, no i przepraszam, bo mam małe lagi przy nagrywaniu, ale mogę teraz zrobić, że będzie lawa. O kurde. Jeszcze tak. Teraz. Dobra. Tak. Mamy lawę. I teraz jak przełączymy dźwignię, to most mi się pojawi. Teraz spróbuję przejść od tamtej strony. Nie wiem, czy mi się to uda. Mam, mam goda. Naciskam przycisk, biegnę, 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 biegnę. O, o kurdeczka, nie udało się. Ale można to z lepszą szybkością zrobić, z lepszą perfekcją na przykład. O, naciskam, biegnę, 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 biegnę. Jump, o. I teraz mi się udało przejść. Dzięki za uwagę.